Diamond Major. Diamond Major i ten Major jest Major. Jimmy.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ciechan, a to jest kolejny odcinek z Minecraft, Przetrwać Minecraft dokładnie. I dzisiaj co zrobimy? Znalazłem, od razu mówię wam, cave'a. Takiego cave'a, że jest tam od zasrania potworów, zasrania creeperów i pełno jest tam pająków tego. Co za cholerny murzyn i cholerne cielsko. Muszę wszystko teraz to kleić. Nie, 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 ja się tak nie ba... Daj, mega horror. Dobra, tak by the way, w ogóle znalazłem, dobra, tę dziurę później zakleję, w ogóle czemu jestem głodny? Nie, nie gram na game modzie, oni we mnie strzelać nie mogą, bo jest dzień, boją się tego, że ja ich właśnie z takiego cienia załóżmy ruszę i one zaczną się jarać. Dobra, gdzie to było? Tutaj było, o właśnie. Nie. Gdzie to było? Ty, cave'a nie mogę znaleźć. Sam cave'a zrobiłem i go nie mogę znaleźć teraz, nie? Tutaj będziesz, tutaj, tutaj, o. Nie? Tu gdzie? Tutaj. Au. Tutaj będzie. Dobra. Jest. Dokopałem się do jakiegoś cave'a. Powiem wam, że szukałem go bardzo krótko. Po prostu wkopałem sobie przed siebie, no. Przed siebie zakrętę, jak widać. I znalazłem takiego fajnego cave'a. Tak by the way, zróbmy to. Stone. I jest cave. Wejdźmy sobie teraz tam jakoś. Po cichutku, żeby nas zombie nie zjadło. Ja mam w ogóle jakieś deski? Mam, żeby położyć tu. Tu. Kilofem kopmy. W ogóle nie mam żelaznego kilofa, ale już widzę żelazo na początek. To w idealnym miejscu po prostu. Co tutaj przyszedłem. I w sumie tu, no tak. Dobra, tam mamy już pająka, on nas nie widzi, ale skopmy to szybko i idźmy przetopić to. Zróbmy kilof. Nie ma nic więcej? Dobra, okej. Jak nie ma nic więcej, połóżmy tylko jakieś klocki tu, żeby one nie wchodziły. Szybko tepnijmy się do naszej kryjówki, naszego domku. I teraz tak o. Zrobimy kill off i idziemy. I idziemy, gdzie idziemy? Idziemy na łowy, idziemy kopać minerały i takie inne pierdoły. W ogóle gdzie jest? O ty gmuźnie jeden, ty chcesz mnie tutaj. Ty, ja ci nie zaatakowałem. Ty cholerna piczo, ty sam we mnie wszedłeś. Jeszcze masz do mnie problemy, no sorry. Dobra.
Okej. Jezu, nie wiem, ciężko mi się tu biega chyba, nie wiem, czy to jest moja wina, czy nie. Akurat mamy 3 żelaza. Akurat, tu mamy jeszcze jakieś kilofy, nie wiem, co są za kilofy w ogóle, ale one są o mniej więcej wydajności takie jak kamienny, więc w sumie mi to wisi. Tu mamy jeszcze dwa. No, gdybyśmy mieli 4, to coś byśmy zrobili, dobra. Możemy sobie już szczepnąć kilof. Mamy patyki, jednego patyka mamy. Potrzebuję patyki. Zrobię patyki, to będę miał patyki, pięknie, tak. I kilof, dziękuję. I mamy już kilof. W sumie łopata, coś nam niepotrzebne? Nie, no, a. Dobra, weźmy to wszystko. Mamy w ogóle jakiś backpacka byśmy zrobili. Ale dobra, zrobimy backpacka później. Najpierw idźmy do tego cave'u, to co powiedziałem. Cave'y, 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 jeszcze raz cave'y, jaskinie, jaskinie, kopalnie. Kto jak tam chce. Tych śmieci nie zbieram. Dobra, w sumie z mieczorem. No, na początek z mieczorem niech będzie. Dobra. I teraz tego. Zobaczmy, co tam będzie. Na mapie jak na razie widać, że tylko tam głębiej są. Tutaj jest jakiś jeden pająk tylko. Także w sumie mi to wisi, mogę skręcać długopisy, ale pójdźmy sobie najpierw może w tą stronę. Coś tu znajdziemy? Tak, znajdziemy jakieś minerały niepotrzebne w pewnym sensie. Ale dobra, niech się zbierajmy, zawsze coś z tego będzie. Dobra. I teraz tak, zbieramy. Co tam było jeszcze? Jezu, ile tego tu jest? Mam nadzieję, że nie więcej. Dobra, nawet nie chcę mi się rozkopywać. O! I żelazo, żelazo, żelazo. Bardzo pięknie żelazo. Mogliśmy iść dalej, to byśmy od razu zrobili dwa, ale walić to. Jest jeszcze więcej tu żelaza? Nie ma więcej żelaza. Let's go, get a story, tak. Coś się u mnie czaska, tego nawet nie zbieram, bo już mam dosyć tego. Jezu, ile tego tutaj jest. No chodź, no chodź. Ja czekam na ciebie, chodź, chodź. Ja cię zaskoczę z zaskoczenia, patrz, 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 patrz i bum, bum, bum i nie ma. Dziękuję, dobranoc. O, creepy i... Mogłeś tamtego od razu zabić. Chodź, tamtego też z zaskoczenia weźmiemy. Tylko z tamtym będzie trudniej troszeczkę, bo on ma zbrójkę. Ty jeszcze jeden HP, durno. W sumie, Jezu, ile tych szkieletów tutaj jest. Damn it. Good damn it. O, strzała, ale mam strzałę. Jakaś taka kwadratowa. Jak to dziwacz. Dobra. Kości strzały mogą być.
Wybuchnij sobie i tak mi nic nie zrobisz. Jezu, ile tych śmieci tam jest. Ja ich nie chcę widzieć nawet, ja ich nie chcę znać. Es. Boże. Będziemy się męczyć teraz z tymi szkieletami, kurde. Ale jakie to jest o, ty masz, ty, o, ty. Droniu jeden. Kiperek. Nawet mi nic nie zrobił, nie? Zobaczymy, co zrobisz, murzynie jeden. Chodź, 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 chodź. O, miecz mi się coś, kurde, zdupcył. Tak by the way, postawmy tu świecę. Jezu, ile tego syfu tam jest! Ja tam nawet nie chcę wchodzić, nie? Ała. No w sumie chodźmy dalej. Au. O, o, cicho, cicho. Będą się lać, będą się lać. Tak jest! Lejcie się, lejcie, dawaj, dawaj. Dobra, jest. W ogóle życie mi się tutaj źle... Tu mi niespodziewanie spadło życie. No co my tu mamy? Uuu, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo. Ile tego żelaza jest. Nie, naprawdę. W ogóle te cienie takie dziwaczne są. <laughs> Dobra, kopmy, kopmy. Dobra, jest, kopmy. Uuu, wungiel. Wungiel, wungiel. Tak jest i expa. Wungiel i exp. Wungiel, wungiel. Tak by the way, tu tego węgla jest od zasrania zawsze. A te zielone to co to oznaczały zielone? To normalne? Czy chyba spokojne? Dziwne, żeby tu były, kurde, na tym poziomie spokojne stworki. Dla mnie to jest by the way dziwne w ogóle, nie? O, i nam się Kilof skończył. Sprawdźmy, jak ten sobie daje radę. Tak samo. Także... Dobra. Idźmy sobie dalej w takim razie. Weźmy to, zatkajmy w ogóle. Tak, wiem, nie mam... O, gdzie to? O, jest żelazo. Żelazo. Oj, sorki. Żelazo. Żelazo. Bardzo proste. O, tu jest jeszcze żelazo. Tak mówię, coś mi się śmigło. Nie ma nic dalej. Chodźmy, chodźmy. Chodźmy. No, giń! Tempa strzału. U, tu jest U. To już chyba wiem, czego tu jest.
Tylko nie szkieletów, mi się jeszcze miecz skończył, nie? No po prostu super. Jezu, jaki celny jest. Dupek jeden. Jeszcze mi się miecz skończył, nie no, po prostu super. A, muszę crafting zrobić. Crafting. Tu idzie? Nie, nie idzie. Zróbmy sobie to. W ogóle czemu mi się tak szybko miecz skończył? To i przetopmy sobie iron ury. Zostawmy 4. 3 i niech się topi. Dobra, my w tym czasie... Już nie, no co to możemy robić? Niech się tam to stopi. Mamy dwa patyki. Dobrze, że te patyki wziąłem w ogóle, bo to by było troszeczkę inaczej. Bo co mam jakieś sadzonki, jakieś pierdoły mam? Dajcie spokój. Tego nie chcę. To mi się nie przyda, to też. Silver coinsy, w ogóle co są te silver gold coins? To chyba pieniążki mi się wydaje. Stringi, nie chcę stringów. Patyki muszą mi się przydać. Okej, zróbmy kill off. Czemu to jest tak? Nie wiem. Mi to wygląda... Shifter. What the fuck is shifter? Czekajcie. A mam w ogóle craft guide'a? Nie mam craft guide'a. Musiałbym zrobić. Walić to, ja potrzebuję mieczor. Mieczur. Mieczor. Oh! Damn it. Okej. No i co? No co powiesz? No co? No ta. Sij glebę, murzynie jeden. Chodź, no chodź. No chodź. Pff, Boże święty, jak ty strzelasz tempa dzido. Ten sobie stanął, tego zamuruję. Chodź, no chodź. No chodź, ty no, no, no co, no co, no co, no co. No chodź, no chodź, no, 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 taki cwany, tak, tak. Teraz taki cwany. A zombiaków, to dobrze. Czemu w ogóle te zombie mam? Czemu ten miecz pochodnie zablokować? Pochodnie nie ma nic. Pff. No super. Mhm. Kill off mamy? Mamy. Tak w ogóle super, nie? Nic tu nie ma. Zero. Mhm. Myślę, że to jakiś atak, jakieś fanty. Nic. W sumie. Nie zdziwiłbym się, gdyby były dalej. Tu mamy tego zasrania. O, to już koniec cave'a? No nie mów mi, że koniec. Obstawiam, że będę musiał się przekopać dalej. No, tak jak jest w połowie razach. Bo mi się nie zdziwię, że tu jest żelazo i raptem zaraz pod spodem jest cave, dlatego spokojnie sobie to skopię tak. Proszę bardzo, nie ma nic.
Luźno. Luźne gacie. Luźne stringi. Tak. W samym poziomie jest coś tam? Przekopiemy się, sprawdzimy. Chyba nie ma. Co to jest? No ja się pytam, co to jest? Dymit! No nie wierzę, że już do twierdzy trafiłem. No po prostu great. No super. Nie! Dymit! Cholerny o, ale przynajmniej ten go nam zniszczył. Super, zaraz dziurę w podłodze zrobił. Co my tu mamy? To siodło. Siodło może jeszcze. Nade mną jest ta, że mi nic nie zrobi. Redstone! Redstone. W ogóle musiałbym sobie skraftować jakiś lepszy miecz, a musiałbym coś znaleźć lepszego, na przykład diaksy. I wtedy mógłbym sobie go zenchantować lub cokolwiek, a tak to co zrobi? Nic nie zrobię. Dobra. Trafiliśmy od razu na twierdzę, no to po prostu super, już mamy fajny tutaj nasz, nie campsite, czy tam cokolwiek, tylko miejsce, w którym możemy sobie spokojnie pospacerować i pobuszować tutaj, pokraść różnego rodzaju minerały. Ja sam spadam. Panie. Złoto. Czy ja tam widzę diaksy dalej? Panie? No chyba jesteśmy uratowani. Zbierzemy wszystko. Wszystko. Wszystko zbierzemy. W ogóle ja nie chcę tych. To nie są. Właśnie trzeba uważać na silverfishe. Co to jest? Blazy! Właśnie zapomniałem. Tak w ogóle to zróbmy to w ten sposób. I fuckaj się. O, mogę sobie zbierać ile chcę. Zjedzmy coś. Zjedzmy coś i zbierzmy to do końca i wróćmy do domku, bo ja nie chcę z tym zginąć, a mam nadzieję, że po drodze nie spotkamy jakiś pierdół. Nie mam w ogóle set home'a, nie mam esencjala w ogóle chyba nawet, także będzie lipnie trochę. Jak zginiemy. Czysto, ale to jest najlepsze. Chyba wpadł do lawy, mi się wydaje. No tyle diaksów na start! Ludzie! Moim zdaniem jest troszeczkę za łatwo, ale walić to. Diaksy, diaksy! Diaksy, diaksy. Jezu, ile będziemy mieli diaksów? To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 razy 4. Matematyka się kłania. Ile to jest 6 razy 4? Hmm? Hmm?
No ile? No ile? No ja wiem, a wy wiecie? No ja wiem, no ja wiem. No powiedz, ile to jest, no ile to jest? 6 razy 4. No ile? Nie no, tak by the way to nie będę się teraz bawił w matematykę. Ale 6 razy 6, 6 razy 4 to jest 24, także mamy 24 diaxy, fuck yeah. I dobrze policzyłem. Tam na dole jeszcze mamy w ogóle, nie wiem, czy to jest. Czemu ja mam lagi w ogóle? Ja nie chcę się z tym nawet zadawać w ogóle. On mnie podpali, to jest pewne. Nie mam zamiaru nawet. O, pałeczka Blaze'a mam od razu. Nie wywalimy. Co by tu wywalić? Te strzały. Mamy pałeczkę Blaze'a. Aż ty kurwa mać. Tempa strzał, jeszcze mnie zabijesz, nie? Murzynie tępy. Blaze'y trzeba zatkać. Dobra, blaze'y zatkane. Ciasto sobie zjedzmy trochę. Ale frajer, nie, ja tam nie idę, bo ja musimy się hapsy zregenerować. Tak by the way, nawet nie wiem, jak ja wrócę. Uuu, crafting! That, I love it. Uuu, damn it, ja muszę wrócić tu. Co, wywalimy patyka? Fuck ja chcę enchanting mieć. Nie, to nie, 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 ja muszę stąd spadać. Co my tu mamy? Ja muszę sobie backpacka zrobić, nie? Jezu, patrz, jak to jest To jest wszystko na skos! Nie, ale tak by the way, którędy to ja wszedłem? Nie tędy. Tędy. Nie. Tędy. Tak. Proszę bardzo. Zatkamy sobie to i wracamy. Ale tak myślałem, że coś tam będzie, że trzeba będzie rozkopać, ale tak chyba w ogóle wracamy w nocy i znalazłem żelazo. The fuck? Co to znowu było? Jakaś asteroida. Chyba. Znowu jakieś gówna nam się tu rozbijają. Trzeba będzie świat sprzątać, kurna. To już wiem, dlaczego ty, kurde, ta zielony dzień, czy jako tam to się nazywa, ten dzień dla ziemi, coś takiego. Walić to w ogóle, powiem wam szczerze, jak tyle asteroid spada, to ja nie mam zamiaru. Niech se, kurde, w końcu te asteroidy, nie wiem, niech spadają na ziemię, a ja będę sprzątał całe życie, kurde. Co dzień w dzień w szkole, kurde. To jest chyba dzień zieleni, coś takiego. W ogóle muszę dorożkę zrobić do tego troszeczkę inną, bo to mi się nie podoba. Nie podoba mi się. No Jezu. Nie, nie, no to musisz na sprincie biegać. Nie, nie, czy wy widzicie to? Nie, muszę biegnąć do domu.
Aaaa! Nie! Nie! Biegnij, biegnij! Emocje są, biegnij, biegnij, biegnij. Fuck yeah, teraz możesz mi. Nie powiem co. Tak by the way, sprawdźmy, co zdobyłem. Zróbmy sobie ten crafting, nie crafting board, to nie jest crafting, czemu ja cały czas na to mówię crafting? To jest ten. Uuu, jest od razu wszystko, nie? 24 diaksy! Czy wy to widzicie? 24 diaksy! Ja muszę w ogóle sobie piecyk jakiś zrobić, no ej. Piecyk sobie zrobię, oj, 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 oj. Dobra, dwa piecyki, pęk, pęk. Dobra, gdzie są pochodnie? Pochodnie są tu. Pochodnie postawimy tu. Tak. W ogóle czemu zostawiłem węgiel w tamtym piecu? Nie, ja się tak nie bawię. Dobra, tu i złoto. Żarcie mamy 62 pochodnie. W sumie łopata to jest mi w sumie niepotrzebne. Muszę sobie wziąć w ogóle jakieś wiaderko lawy i gdzieś to wydupcyć, bo mi to jest niepotrzebne. To mi jest niepotrzebne. Kości mogą mi się przydać, przerobię je na mączkę kostną. Mączka kostna się przyda. Mamy 39 mączki kostnej, tak? 39, nie wiem. <clears throat> Dirt. To wszystko, to w ogóle mi się też nie przyda w sumie. Mogę sobie to wydupcyć. Zróbmy jakąś taką dziurę tutaj. O, i weźmy to wszystko. To wydupcyć, to wydupcyć. Te silver coinsy, silver, gold coins, silver coins. Są stane, że są pieniążki, za coś będziemy mogli to zrobić. A tak by the way w ogóle, to ja chciałem sprawdzić, co to jest. Co to jest? Sifter. The fuck. Co ja tym mogę robić? To jakoś szybciej kopię, czy co? The fuck? Czy wy to słyszycie? Nie, co to jest, to ja nie wiem, naprawdę. Muszę sprawdzić w ogóle, muszę sobie craft guide'a zrobić. Jak craft, to książkę i książkę, książkę i coś tam jeszcze. Tak, by the way. Te kilofy już mi są niepotrzebne, łuk też mi jest niepotrzebny. Dobra, w sumie to sobie mogę założyć. Zbrojkę sobie możemy czepnąć jakąś. Tylko jaką bym tą zbrojkę? Na pewno spodenki. Musi nam starczyć na jeszcze inne pierdoły. Możemy sobie to ulepszyć? Nie, nie będę tego ulepszał. W ogóle mieczor sobie może nowy zrobię z diaksowy i sobie go od razu czepnę z... Książki mogę sobie zajmować. O właśnie, książki. No ale tak by the way, na razie to zróbmy sobie mieczor. Mieczur. Diamond Mieczor. Diamond Mieczor i ten Mieczor jest Mieczor.
O, był ósmy. O, jest ósmy. Fuck yeah. Aha, coś to jest, nie wiem, co to jest. <laughs> Walić to. Zróbmy sobie, mamy w ogóle patyki. To niech się przetapia, to niech się przetapia, schowajmy to tu. Tak by the way, te pierdoły mi są niepotrzebne. Pochowajmy te wszystkie redstone'y. To też, tego kurczaka możemy sobie upiec. Boże, nie to, to i tak, i tu sobie upiec. To w ogóle zostawmy tutaj. Pochodnie, diaksy to tym bardziej tutaj. Silver, jakieś te końce, nie końcy, Kailow, mieczor Kailow, to, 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 mieczor, mieczory 2. Jeszcze w ogóle tak by the way zróbmy sobie jeszcze jakiś jeden kilof, póki nas stać, bo może nas później nie będzie stać i co będzie, jak nas będzie stać. Zróbmy sobie tak, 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 tak. Dwa razy. Dziękuję. Dobranoc. Hełmik mamy, spodenki sobie jeszcze czepniemy, nie będziemy mieli napierśnika tylko. W sumie napierśnik to ile potrzeba? 8 aż. 8. Dobra, jeszcze może żelaza gdzieś po drodze ogarniemy. Tu, pęk, o, tak jest, mamy napierśnik, jest, ja się cieszę. W ogóle byśmy sobie go, te nasze itemki, może trochę podlepszyli, nieważne na jaki czwarty. Coś tam, nie wiem, to jest chyba odporność przed strzałami. Coś tam i piąty, nieważne, coś to jest, ale zawsze jest, tak. To sobie odstawmy i idźmy dalej. W ogóle ile ja to już nagrywam? Także w takim razie, jeżeli nagrywam to 23 minuty, to nagram to wam w drugim odcinku, żeby was nie męczyć. Teraz jesteśmy gotowi. Mamy jedzonko, mamy wszystko. Mamy tam jeszcze trochę do zebrania. W ogóle co to Ty! Oddawaj mi ten hełm! No nie dropło mecza, ale jakieś kurde te silver coinsy, no. Dymit! Okej. O, się poźmieniało. Praktycznie nic. Silver coinsy, tutaj są te silver coinsy. Także jak się podobało, komentować, lajkować, subskrybować i w następnym odcinku dokończymy naszą eksplorację. Bye bye!